Proszę Państwa, witam serdecznie. Dzisiaj taka gitara, o, taka Musima ELECTRA De Lux, proszę Państwa, to się nazywa. Widzimy, tu progi już się poprzemieszczały. Na początek to w ogóle muszę rozebrać, ponieważ muszę tutaj wysłać zapytanie o renowację tych części w chromuj.pl. Tutaj idziemy po prostu po bandzie na maksa. Jest to gitara, na której kiedyś ktoś grał zarobkowo po weselach, także wartość sentymentalna. Także zapraszam na filmik i trzymajcie kciuki. Mamy ostatni tydzień września, dokładnie 27 dzisiaj, środa. Mam taką cichą nadzieję, słuchajcie, że na koniec października będzie ta gitara zrobiona. A czy się uda? Zobaczymy. Tak naprawdę determinują to dwie główne rzeczy. Czy mi się to uda pomalować, czy będzie jeszcze pogoda. Teraz ta kwestia dorobienia tych napisów na główce zostaje jedna rzecz. To chłopaków u Piotrka. Druga rzecz, chromowanie też kilka tygodni trwa. Nie wiem jak przetworniki, może trzeba będzie wysłać do Edmunda do regeneracji. Dobra, to już nie przedłużając, tutaj proszę Państwa zabieramy się za robotę.
Oglądałem niedawno filmik Ksantypa i Ksantyp robił Jolanę, Diamanta i stwierdził, że więcej nie robi, bo to jest mina. Proszę Państwa, to jest mina razy 5 albo razy, nie wiem, 10. W porównaniu do tego Diamanta. To wszystko jest, proszę Państwa, szrot. I tak się zastanawiam, co to z tym dalej, wiecie, zrobić. No tutaj jakiś pręt trzeba będzie zamówić, wiecie, specjalny z tą taką główką do regulacji. Gdzieś tam widziałem to. To raz. Druga sprawa. No oczywiście tutaj jest ten bajnik taki, zobaczcie, gruby. Oczywiście to się wzięło i pokruszyło. Zobaczcie, to odpada. To już jest, zobaczcie, stare w ogóle. I w ogóle. I teraz tak, ten bajnik ma 2 mm. I tak, weź tu, człowieku, znajdź w Polsce czarny 2 mm bajnik. To trzeba będzie znowuż, nie wiem, albo jakiś plastik, kurde, ciąć, no nie ma pojęcia. Albo z dwóch sklejać. Także no tutaj no nie jest za ciekawie, powiem wam.
Także ja to odkleiłem. No muszę jutro zrobić dobrą fotę. Iść do chłopaków, niech to sobie zeskanują. Na razie to, słuchajcie, odkładam. Tutaj tak, dwa. Jeśli zaś chodzi o maskownicę, to jest ona wykonana z takiego 2-milimetrowego tworzywa. Metodą taką, że kurde, chyba to było malowane. Chyba, bo nie jestem pewien. Tak. Zamaskowany taki szprosik, psiknięte na czarno i tutaj jeszcze się zostały resztki takiej złotej farby, widzicie? Także to później było pociągnięte złotą farbą, ona się utleniła, ten szprosik jest przeźroczysty pod światło, także to z tym kombinacja. No i korpus do malowania, bo tutaj widzimy jakieś burchle są, odchodzą i tak dalej, i tak dalej. Nie ma mowy o tym, żeby go zostawić w takim, słuchajcie, reliku. No i to tyle na razie. No korpus spróbuję, słuchajcie, jest ciepło jeszcze ładnie. Jutro ściągnąć z niego tą starą powłokę. No i spróbujemy go psiknąć tym podkładem poliuretanowym. I szukamy odpowiednich materiałów, czyli głównie ten 2-milimetrowy bajnik i ten pręt taki z tą nakrętką od tej strony, żeby był. No i to na razie wsio, słuchajcie. Proszę Państwa, sprawa wygląda następująco. Jak słychać, jesteśmy w plenerze. Szpaki ćwiergolą sobie za płotem. A ja tutaj jestem, proszę Państwa, po ściąganiu powłoki przy pomocy szpachelki i opalarki. Jest to takie zgrubne ściągnięcie. Niestety aceton tego nie brał. Jakiś lakier to był, nie wiem jaki, poliuretanowy, czy coś w tym stylu. I to jest taki wstępny etap. Widzimy, jakaś tutaj była klejonka. Kilkuczęściowa, szpachlowana nawet. Także tu mamy raz, dwa, trzy powierzchnie. Trzeba uważać, żeby to zachować. Wstępnie papierem Setka, później 150 i tak dalej. I będziemy przygotowywać się do malowania podkładowego. Proszę Państwa, oszlifowałem ten korpus. Tutaj w niektórych miejscach lekko go tu wyszpachlowałem, jakieś drobne, prawda, rzeczy. Tutaj troszkę pokleiłem, co tam mogłem. No i jeszcze go tutaj, proszę Państwa, oszlifuję tą szpachlę i będziemy malować podkładem. Także najpierw tutaj oszlifujemy tą naszą szpachelkę. Tutaj takie dosłownie drobne rzeczy tutaj, wiecie, są poszpachlowane, takie jest to okazja, no taka niepowtarzalna, no jak już idziemy w tą stronę, że będziemy tutaj to poprawiać, no to już niech będzie to poprawione. Zawsze, proszę Państwa, największa trudność to jest zachować te wszystkie kształty, te wszystkie łuki. Tego tutaj jest do cholery, co niemiara. Także widzimy, proszę Państwa.
Proszę Państwa, nasz korpus pomalowany podkładem. Tak to się prezentuje. I teraz tak, muszę go dotrzeć i pewnie jeszcze raz będziemy tutaj jakieś niedoskonałości wypełniać, bo takie są. Tu szczególnie na krawędziach, tutaj gdzie ten fornir czy tam obłok przychodzi, także to sobie wypełnimy szpachlą i później jeszcze raz to przytrzemy i jeszcze raz to walniemy podkładem. Także teraz wyszpachlowałem, poczekam, przeszlifuję, zrobimy przód identycznie, bo na razie nie był ruszany, po czym na końcu tą krawędź boczną i proszę Państwa, że tak powiem brzydko, pierdzielniemy to jeszcze raz na grubo tym podkładem, po czym oszlifuję, ewentualnie wyszpachluję jakieś tam, gdybym coś zobaczył i podejmę decyzję, czy już na czarno jedziemy, czy jeszcze raz tym podkładem. Także to na razie tyle, to sobie schnie. Powiem tak, tu jest ultra, po 240 papierze jest powierzchnia ultra gładka, tu gdzie było szlifowane. Sirka przyszła, chodź Sirusia, chodź, pokaż się. Sirka, chodź. No chodź, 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 chodź. O, zobaczcie, szarik warsztatowy jest. O, nos wystaje, także nie jest źle.
Proszę Państwa, rozpoczęliśmy proces klejenia bindingu do podstrunnicy. Tutaj jest binding grubości 1,5 mm. Oryginalnie była dwójeczka, taki troszkę grubszy. No niestety binding tej grubości jest nie do dostania. Także robię to półtorówką i po prostu ścienię troszkę doszlifuję tą szyjkę do tej podstrunnicy. No i co? I to na razie tak robię etapami. Kleję jedną stronę. Tutaj najgorszy będzie ten zakręt, taki na końcu podstrunnicy. Tutaj chodzi o tą część końcową. Tutaj tak sobie wymyśliłem, że jak przyklei się ta, to proszę Państwa, tutaj to po prostu zawinę i naciągnę i będzie tutaj w drugim rzucie to jak gdyby zrobione. Także przynajmniej taki mam plan. A co wyjdzie? No zobaczymy. Także na razie niech to posiedzi, niech się poklei, zostawimy to w spokoju. Proszę Państwa, 21 października, troszkę nam się tutaj to rozciąga, ten projekt.
Ale to słowo o tym na koniec. Natomiast co my tu mamy, proszę Państwa? Jeśli chodzi o gryf, to mamy sytuację taką, że zakleiłem tutaj te wgłębienia, gdzie tu był ten pręt zakotwiczony. Tutaj było też tak brzydko. Troszkę to też to zakleiłem. Będziemy frezować. Podstrunnica ma już binding. Co prawda jest to binding 1,5 mm, ale no z racji tego, że w Polsce no dwójka jest nie do dostania. Także troszkę nam tu tutaj będzie szyjka wystawać, trzeba będzie po prostu przyszlifować. No i co? I teraz następny etap, proszę Państwa. Będę tutaj frezował właśnie pod ten pręt. Pręt jest dwustronny, gryf jest dosyć dziwnie wygięty w tą stronę, ten overbow, także będzie trzeba go tu jak gdyby no tym prętem odwrotnie skręcić. Później no daje możliwość regulacji w każdym razie w dwie strony. Także to jest dla nas dość istotne. No i co? I po prostu bierzemy się, proszę Państwa, za frezowanie tutaj tego kanału. On jest wyfrezowany, ale trzeba go troszkę poprawić. Także tutaj odtąd polecimy już dziewiątką, a tu dotąd polecimy, proszę Państwa, szóstką.
Proszę Państwa, gryf po malowaniu podkładem. Tak wygląda, śmierdzi okrutnie. Także kończę. Niech sobie wyschnie i później go przeszlifujemy pod kolor.
Proszę Państwa, po malowaniu spróbujemy sobie odkleić nasze maskowanie. Dopóki jeszcze nie przyłapało tak fest, zobaczymy. Takie by było fajne. Z pomarańczowym bindingiem. O, puknęło mi się. No nic. Hopla, jedziemy. Proszę Państwa, powstał taki pewnie mały uskoczek, który delikatnie <clears throat> przetrzemy papierem jakimś małej gradacji, po czym całość zalakieruję bezbarwnym lakierem. Ale najpierw zrobimy sobie logo.